Mieszkańcy Dębicy i Pustyni nie chcą masztu pięć G w pobliżu swoich domów. Na ulicy Metalowców powstaje stacja bazowa jednej z sieci telefonii komórkowej. Przeciwnicy tej inwestycji jako argumenty podają zbyt mały dystans od zabudowań oraz szkodliwy wpływ na zdrowie. Sieć Play odniosła się do tych zarzutów. Wierzymy, że budowanie wiedzy na temat funkcjonowania technologii telefonii komórkowej w oparciu o źródła naukowe bazujące na faktach pozwoli zrozumieć wszystkim zainteresowanym, że zarówno proces inwestycyjny związany z rozwojem i modernizacją sieci, jak i wykorzystywane technologie są bezpieczne dla zdrowia i życia ludzi oraz środowiska naturalnego, informuje operator.
Ta wieża mogła powstać tam na łąkach, mogła powstać z dala od miejscowości, w której mieszkamy, bo tutaj akuratnie przysunęła, przysunęli się do samej wsi. No to w końcu zrobimy na każdym kominie wieżę.
Została ona wybudowana tak naprawdę w miejscowości <laughs> miasta Dębica, ale to oddziaływanie tejże wieży będą mieć mieszkańcy Pustyni. Obawiamy się szkodliwości przede wszystkim, czyli jeżeli chodzi o zdrowie mieszkańców, jak także również płazów czy gadów.
Dobrze, że, że się to robi, dobrze, że tego. Tylko że to mogło gdziekolwiek tam, gdzie nie ma budynku, gdzie nie ma terenów pod zabudowę, że to mogło tam właśnie być wybudowane i dalej te, te fale byśmy mieli na miejscu.
Mieszkańcy są zaniepokojeni, zbulwersowani, bym powiedział, gdyż nie było przeprowadzone żadne postępowanie w tej sprawie, jeżeli chodzi o mieszkańców Pustyni. Nie było tego obwieszczenia w naszej miejscowości, nie było postępowania, jeżeli chodzi o decyzję środowiskową. Nie było tego obwieszczenia właśnie, którzy mieszkańcy najwięcej mają o to pretensji, dlatego nie mogli ani złożyć wniosków, ani skarg odnośnie tej wieży.
Jest również zgłoszenie, które tutaj wpłynęło do nas podczas zresztą sesji od radnego pana Romana Mazura, ale który reprezentuje mieszkańców Pustyni, dotyczące nadajnika. Jest to nadajnik, który co prawda jest na terenie miasta, natomiast swoje główne oddziaływanie może mieć na mieszkańców tutaj Pustyni, czyli gminy Dębica. I tutaj głównie chodzi o to, że w tym temacie zostało wydane pozwolenie budowlane przez, przez Starostwo Powiatowe Dębicy, natomiast mieszkańcy zarzucają, że w dobie przeprowadzonych tam wcześniejszych decyzji, czyli, czyli decyzji celu publicznego, nie przeprowadzono postępowania w sprawie oceny środowiskowej i nie zapytano też mieszkańców w tym temacie, czyli nie przeprowadzono konsultacji społecznych. Także jest to temat, który też w jakiś sposób mieszkańcy i radni na sesji i mieszkańcy również w innej formie zgłaszali tutaj do gminy.
Pełna procedura została przeprowadzona zgodnie z przepisami Kodeksu Postępowania Administracyjnego. W tym przypadku niepowiadamianie jest stron, ponieważ przepisy mówią jednoznacznie o obwieszczeniu, więc to było ogłoszone na każdy etap na stronie internetowej tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego, bo taka procedura jest wymagana. Myśmy tu już mieli kilka zapytań, jeden niejednokrotnie O to, że dlaczego nie zawiadamiamy w takich czy innych sytuacjach. No, postępujemy zgodnie z przepisami prawa. Znam przypadek z Polski, gdzie burmistrz czy wójt został, że tak powiem, o dyscyplinę finansów posądzony, że pomimo zakazu w cudzysłowie rozsyłania korespondencji rozesłał i te koszty musiał sam zwrócić później. W związku z czym postępujemy zgodnie z przepisami prawa, zostało to przeprowadzone ze wszystkimi. Nikt nie wiem, czy się tam ktoś odwoływał, czy nie, to, to akurat tej wiedzy nie mam w tym momencie, natomiast generalnie no, procedura i decyzja jest prawomocna, lokalizacyjna.
W oświadczeniu wysłanym do naszej redakcji sieć Play poinformowała, że stacja bazowa w Dębicy powstaje w oparciu o uzyskane zgody oraz decyzje wymagane obowiązującymi przepisami prawa i oparta jest o standardową technologię wykorzystywaną przy tego rodzaju inwestycjach. Inwestycja otrzymała pozytywną decyzję ustalenia lokalizacji inwestycji celu publicznego i pozwolenia na budowę. Na żadną z decyzji nie wpłynęło odwołanie, a konsultacje społeczne w przypadku tego rodzaju inwestycji pozostają w gestii władz lokalnych, jeżeli uznają, że takowe są potrzebne. Budowa stacji bazowej telefonii komórkowej w Dębicy jest w finalnej fazie. W najbliższym czasie planowany jest odbiór techniczny stacji. Po jej uruchomieniu mieszkańcy zyskają dostęp do nowoczesnych usług telekomunikacyjnych umożliwiający szybki dostęp do internetu mobilnego oraz niezakłócone połączenia telefoniczne. Stacja swoim zasięgiem pokryje także Dębicki Park Przemysłowy, co z pewnością wpłynie pozytywnie na rozwój biznesu w regionie.